Kolejny raz towarzyszy nam święty Jan, zarówno w Ewangelii, jak i w pierwszym czytaniu, w drugim czytaniu, przepraszam. Dzisiaj ten święty Jan daje nam obraz dobrego pasterza. I obrazy zawarte w Ewangelii świętego Jana, którymi Chrystus się nazywa, przed rzeczywistością zmartwychwstania, przed zmartwychwstaniem są raczej trudniej zrozumiałe i ciężko się dziwić Żydom, którzy słuchali o chlebie życia, o wodzie, o światłości, czy dobrym pasterzu, który życie oddaje, bez zmartwychwstania. Zmartwychwstania wyjaśnia te wszystkie obrazy zawarte u świętego Jana. Dlatego Jana w liturgii czytamy w okresie wielkanocnym, by już w świetle zmartwychwstałego, żyjącego Chrystusa odczytać właściwe znaczenie tych wszystkich obrazów. Zacznijmy od pierwszego czytania. Pojawia się tam taki obraz, tak samo w wersecie psalmu, o odrzuconym kamieniu. Odrzuconym kamieniu przez budujących, który stał się głowicą węgła. Jak byłem mniejszy, myślałem, że chodzi o węgiel z kopalni, trzeba sobie bryłkę wziąć, ale się zastanawiałem potem, o co chodzi. Gdzieś doczytałem później dopiero właściwe znaczenie tego. Kamień węgielny. Taki fundament fundamentów, który jeśli by w teorii wyjąć, to budowla się, to budowla runie. W Księdze Sędziów, o, gdzie czytamy o, o tym, co miał długie włosy, bodaj Samsonie, jak go już pojmali za podstępem żony, która obciął mu włosy, źródło jego siły, był oślepiony i będąc na uczcie wszystkich jego wrogów, oślepiony, związany, poprosił, by mógł się opa, oprzeć o filar. Poprosił Boga o powrót tej nadzwyczajnej siły na ten jeden moment. I pisze autor Księgi Sędziów, że oparł się o te dwie kolumny i poruszywszy węgłami domu, sprawił, że ten dom runął. Węgła. Czymś, na czym dom się opiera, bez nich dom się wali. Kamień odrzucony przez budujących stał się głowicą węgła. Czymś najbardziej potrzebnym, bez czegoś budowla cała się wali. Kamień odrzucony. I łącząc to z obrazem pasterza, zobaczmy, że W Piśmie Świętym pasterze mają dwojakie znaczenie. W tamtej kulturze pasterze, jak chociażby przy narodzeniu Pana Jezusa, gdy aniołowie objawili się pasterzom pasącym trzody na polu, byli to z reguły tacy, powiedzielibyśmy, rzezimieszkowie. Ktoś, kogo się tak raczej gardziło, stroniło, lud siedzący w ciemnościach ujrzał światłość wielką. Pasterze, lud w ciemności. Kimś, kto, ktoś, kto musiał być zdolny pokonać wilka, gdy przyjdzie, pokonać złodzieja. Musiał mieć siłę. Musiano się go trochę bać, ale jednocześnie tak z daleka. Drugi, Dawid, też pasterz, od trzody wziął mnie Pan, bym pasł jego lud izraelski. Ale gdy czytamy, jak prorok Samuel przychodzi do Betlejem, do Jessego, zaprasza na ucztę wszystkich oprócz Dawida. Kamień wzgardzony stał się fundamentem. Ten wzgardzony stał się dobrym pasterzem. Dobrym pasterzem jak król Dawid, który pasł Izrael jako idealny król, jako taki postrzegany przez Izrael, i Chrystus wzgardzony, dobry pasterz, który oddaje życie. Atrybutem dobrego pasterza w Ewangelii Jana jest to, że oddaje życie. Dlatego jest dobrym pasterzem. Nie, nie z powodu innych rzeczy. Inne też są dobre, tak, ale dobrym pasterzem jest dlatego, że daje życie swojej za owce. Jak to sam Jezus powiedział nam w Ewangelii. Ten, kto nie jest dobrym pasterzem, nie oddaje życia. Patrząc na tę prawdę dobrego pasterza wzgardzonego, który oddaje życie, i spotykając się z nim dzisiaj w rzeczywistości zmartwychwstania Chrystusa, w rzeczywistości tego, że odkrywamy głębię prawdy tej o Chrystusie. Trzeba sobie wyobrazić tego dobrego pasterza. Myślę, wydaje mi się, jest to obraz najbardziej przemawiający. Dobry pasterz, w końcu człowiek. Inne obrazy Jana: chleb, woda, światło, zmartwychwstanie, życie, droga, prawda, światłość.
Są jakąś prawdą, rzeczywistością, rzeczą. Dobry pasterz jest osobą. Dlatego chyba łatwiej sobie go wyobrazić, postawić się przed nim. Dobry pasterz. Dobry pasterz, który dba, który daje życie, który broni, który zna, który przyprowadza, który prowadzi na pastwiska, który panuje, za którym mogę iść, przy którym mogę być bezpieczny, na którym jestem zbudowany, bez którego życie się zawali. Stał się głowicą węgła. Także dla mnie. Także dla mnie jako człowieka, jako wierzącego. Bez Chrystusa, dobrego pasterza, który daje życie, moje życie może się zawalić. Moje starania, moje decyzje, moje modlitwy, moja pobożność, moje dobro, moje wszystkie starania mogą się zawalić, jeśli nie są oparte na Chrystusie, głowicy węgła, dobrym pasterzu, który daje życie. To bardzo mocno nam dzisiaj daje Słowo Boże. Zobaczyć, czy jest oparty na dobrym pasterzu. Zobaczyć, czy jestem Jego owcą. Zobaczyć, czy w męce śmierci, zmartwychwstaniu Chrystusa czerpię życie. Czy z krzyża tryska dla mnie życie. Więc czy przyjąłem zbawienie od Chrystusa, czy na Nim jestem zbudowany? Czy Chrystus swoim życiem, swoją ofiarą mnie przemienił? Czy faktycznie opieram się na Nim, a nie na swoich własnych siłach, na swoich wyliczeniach, na swoich kalkulacjach, tego, że ja się postaram i osiągnę zbawienie, tego, że ja sobie zbawienie wysłużę. Nie. Czy złożyłem całą ufność w Chrystusie, bo On jest głowicą węgła, nie ja, nie moje starania, nie moje dobro. Czy On jest głowicą węgła? To jest pytanie kluczowe, bo jeśli nie Chrystus będzie kamieniem węgielnym, to będzie jak z tym ewangelicznym domem zbudowanym na piasku. Przyjdą wichry, zbiorą potoki, rzucą się na ten dom i dom runie, bo na piasku stał, bo nie był na kamieniu, na kamieniu węgielnym, nie był na skale.
I pewnie jeśli doświadczamy jakichś właśnie naszych próżnych starań, próżnej walki o dobro, próżnej walki z grzechem, próżnej walki o skupienie na modlitwie, próżnej walki o świętość, to może trzeba zadać sobie pytanie właśnie, czyją mocą, czyimi siłami próbuję, na czyich siłach się opieram, czy na Chrystusie, kamieniu węgielnym, czy może jednak jeszcze jakoś na sobie. Może to jest jeden z powodów, dlaczego czasem wysiłki w walce o świętość bywają próżne i bezefektowne. Bo może jeszcze gdzieś w głowie, w sercu, w duszy ciągle jestem w środku ja, w centrum ja, że ja się postaram, ja sobie wysłużę, ja sobie zapracuję na zbawienie. Czasem to Chrystus jest kamieniem węgielnym, to Chrystus oddał życie za owce. Prośmy dzisiaj Pana, abyśmy potrafili na Nim oprzeć swoje życie, byśmy na Nim potrafili oprzeć swoje działania, swoje serce, swoją miłość, swoje dobro, nie na sobie, bo to On oddał za każdego z nas swoje życie. Amen.